Dzień dobry, witam w E M T T V. Ja mam na imię Kamil, ze mną jest selekcjoner reprezentacji Polski w latach dwa tysiące dwa tysiące dwa, pan Jerzy Engel. Panie trenerze, kto wygra Ligę Mistrzów w dwa tysiące dziewiętnastym roku?
Do wczoraj byłem przekonany, że będzie to Liverpool, ale jak zobaczyłem mecz Chelsea z Arsenalem, a dla mnie Arsenal był zdecydowanie lepszym zespołem przed tym meczem i przegrał cztery do jednego, to zacząłem się zastanawiać, czy rzeczywiście dobrze typuję. Ale dla mnie Liverpool, bo ja cenię ten zespół, lubię ten zespół i z przyjemnością się go ogląda.
Na pewno to będzie drużyna angielska. Nie jest pan zdziwiony, że zdominowały drużyny angielskie rozgrywki europejskie?
Nie, nie jestem. Z tego względu, że od wielu, wielu lat Anglicy prowadzą właściwą politykę, jeśli chodzi o rozwój własnej ligi. Ta liga jest najbogatszą i najciekawszą w Europie, grają najlepsi piłkarze, pracują najlepsi trenerzy, ma największy budżet, a więc można powiedzieć, że absolutnie zasłużenie te zespoły są w finale.
Przenieśmy się bliżej Polski, dokładnie do Gliwic. Piast Gliwice jest obecnie mistrzem Polski. Jak pan ocenia szanse tej drużyny na arenie europejskiej?
No przede wszystkim gratulacje wielkie dla Piasta. Jesteśmy w mieście mistrzów w Gliwicach dzisiaj, a więc wielkie wydarzenie i myślę, że to trzeba bardzo rozdzielić. Zdobycie tytułu mistrza Polski, a później występ w pucharach europejskich. Ta drużyna na pewno nie jest gotowa na takie wyzwania jak puchary europejskie. Ona może być gotowa, jeśli będą dobre uzupełnienia składu, wzmocnienie tego składu. A w tej chwili prezentuje solidny, dobry futbol, który wystarcza na arenie polskiej zdobyć mistrzostwo, ale czy wystarczy na arenie międzynarodowej, żeby troszeczkę zaszaleć? Myślę, że jeszcze nie.
Przed chwilą na prelekcji opowiadał pan o roli lidera, mówił pan między innymi o marzeniach, więc może te marzenia tutaj piłkarzy w Gliwicach się spełnią. Natomiast chciałbym nawiązać do tego lidera. Jak ważne są umiejętności miękkie dla inżyniera w przemyśle?
Są dokładnie tak samo ważne jak technologie. To wszystko jest właściwie sprzężone z sobą. Jeżeli ktoś nie umie liderować, a ma największą, najlepszą technologię, to nie osiągnie żadnego sukcesu. Z kolei jak jest świetny lider, a nie ma dobrej technologii wokół siebie, no to osiągnie sukces, ale nie tak wielki, jaki mógłby osiągnąć, będąc wsparty znakomitą technologią. Także jest to, ja bym powiedział, fifty fifty, na równi ważne jak nowoczesne technologie, o których tutaj na tej uczelni wszyscy się spokojnie uczą.
Ja, moja rodzina generalnie pochodzi z rejonów Wrocławia, z Wrocławia, z Partynic. Mój tata jeździł na koniach, był dżokejem, podobnie jak ciocia. Zdaje się, że to jest bliski panu temat.
No o tyle bliski, że od ponad dwudziestu lat jesteśmy z, razem z żoną i z całą rodziną hodowcami koni wyścigowych pełnej krwi angielskiej. Odnosiliśmy i odnosimy sukcesy na torze, na, na torach polskich. Także bardzo się cieszę, że mamy coś wspólnego, bo to przepiękne zwierzęta i fantastyczne. I jak mówi Kevin Keegan, były trener reprezentacji Anglii, kto nie, kto nie umie kochać koni, ten nie umie tak naprawdę kochać ludzi, bo rzeczywiście są to cudowne zwierzęta i warto się z nimi zaprzyjaźnić.
Lepiej im dawać cukier czy marchewki?
Marchewki, marchewki. Cukier dla nikogo nie jest dobry, ani dla konia, ani dla ludzi.
I mam ostatnie pytanie, bo przebywał pan z piłkarzami w dwa tysiące drugim roku na Mistrzostwach Świata w Korei i Japonii. No i przebywał pan z nimi w szatni, widział pan, jak oni się zachowują i mam takie pytanie. Który z nich miał największego stresa przed wyjściem na boisko?
No muszę tutaj powiedzieć z takim lekkim zdziwieniem też moim, że większość zawodników miała olbrzymi stres wywołany właśnie tą imprezą. Oni przez całą swoją karierę reprezentacyjną, przez swoją, całą swoją życiową karierę piłkarską marzyli o tym, żeby w ogóle zaistnieć w, w takim futbolu międzynarodowym. Nie udawało im się. Przez szesnaście lat myśmy nie mogli nigdzie awansować, a więc jest to jedna generacja kibiców, jedna generacja piłkarzy. To było zakończenie, uwieńczenie ich kariery, wielu, dla wielu z nich właśnie te Mistrzostwa Świata, więc stres był niebywale wielki i to było to największe zaskoczenie, z którym się zderzyłem na Mistrzostwach Świata, że tak doświadczeni piłkarze jednak ulegli tak wielkiej presji, jaką Mistrzostwa Świata wywoływały. Także nie potrafiłbym wymienić jednego. Ja tylko powiem, że ta zmiana klimatyczna, zmiana czasowa powodowała, że myśleliśmy, że po trzech dniach już wszyscy będą ok, nawet po czterech. A tymczasem po wielu, wielu dniach zawodnicy wciąż przychodzili do lekarza z prośbą o pigułki nasenne, bo nie mogli usnąć. A więc to pokazuje, jak wielki stres towarzyszy takiej imprezie i wcale się nie dziwię, że kolejne generacje naszych piłkarzy, mimo że mają już doświadczenie na tego typu imprezie, bo myśmy nie mieli żadnego, myśmy szli jako Beniaminek po szesnastu latach na tego typu imprezy i żaden z zawodników nie miał doświadczenia ani w Mistrzostwach Europy, ani w Mistrzostwach Świata. A teraz już jest doświadczenie, ale mimo to nie uzyskali absolutnie lepszego wyniku, aniżeli my w Korei w dwa tysiące drugim roku.